Rozpoczną się utrudnienia w ruchu na ulicy Piłsudskiego. W związku z realizacją projektu Modernizacja i rozwój zintegrowanego systemu transportu zbiorowego w Olsztynie rozpocznie się kolejny etap prac związany z budową ulicy Obiegowej, która krzyżuje się właśnie z ulicą Piłsudskiego.
W związku z tym wykonawca całej budowy ulicy Obiegowej już teraz tam przystępuje do prac. Będzie się to wiązało z koniecznością trochę zawężenia jezdni do jednego, do jednej nitki ruchu i tutaj będzie ruch się odbywał w dwóch kierunkach na jednej jezdni, na mniej więcej pięciusetmetrowym odcinku.
Zmiana organizacji ruchu na odcinku między Planetarium a Uranią nastąpi dokładnie o godzinie dwudziestej pierwszej we wtorek ósmego lipca. Na okres dwóch miesięcy zamknięta będzie ta część jezdni, którą obecnie kierujemy się do centrum. Wykonawca rozpocznie tam przebudowę urządzeń podziemnych. Później nastąpi zmiana. Otwarty zostanie wyremontowany fragment jezdni, a na kolejne dwa miesiące zamknięta będzie druga jej część w kierunku ulicy Dworcowej.
Chciałem prosić o wyrozumiałość za te e, uciążliwości, które w trakcie realizacji będą występowały, ale budujemy nasze miasto, budujemy nasz dom. E, Chcemy, ażebyśmy mogli żyć w mieście przyjaznym, e, wolnym od spalin, czystym środowiskowo, wolnym od korków, a do tego potrzebne są te inwestycje i ta inwestycja, którą realizujemy. Jestem przekonany, że tak jak było przy realizacji ulicy Bałtyckiej, przy realizacji ulicy Artyleryjskiej, czy przy realizacji ostatnio oddanego skrzyżowania Armii Krajowej Obrońców Tobruku Warszawskiej, wykonawcy spiszą się doskonale, mieszkańcy również, ze zrozumieniem. O to bardzo proszę i jestem przekonany, że po wybudowaniu na pewno będziemy z tego korzystać i już tylko będzie lepiej.
Na czas budowy przy ulicy Piłsudskiego zostanie wyłączona również część parkingu przy hali Urania i wystąpią utrudnienia w ruchu pieszych. Mieszkańcy Olsztyna muszą uzbroić się w cierpliwość. Ale przypomnijmy, że warto. Ulica Obiegowa ma być bowiem włączona do ruchu do końca dwa tysiące czternastego roku.